Witam, no to ostatnia część ciągu dalszego wspomnień z wakacji. Wczoraj mówiłem o tym, czego nauczyłem się w wakacje. Napisała do mnie Iwona z Olsztyna, że najbardziej z wakacji to ona zapamięta komary. Gdyby komary wysysały zamiast krwi tłuszcz, to ona byłaby anorektyczką. I pyta, czy mam jakąś radę na komara barbarzyńcę. No, jak to mówią, najlepszym środkiem na komary jest środek kapcia. Komary, to prawda, przelewają niewinną krew, ale czasami winną, czasami piwną. Z drugiej strony komar jest jak wierny przyjaciel masochista. Odpędzasz go, przeklinasz, bijesz, a on i tak pragnie być blisko ciebie. On pierwszy jest przy twoim grillu i je ci z ręki. Naturalnym wrogiem komarów jest nietoperz. Nietoperz potrafi pożreć dziennie ze 2000 komarów. Pewna gmina sprowadziła 200 nietoperzy, żeby walczyć z plagą komarów. No i <laughs> teraz mają plagę nietoperzy i gmina poszukuje naturalnego wroga dla 2 milionów nietoperzy. Właśnie, co zjada nietoperze? Nietoperze zjada głównie strach przed upadkiem z sufitu jaskini. No ale wracając do komarów, ja mam wrażenie, że ostatnio zrobiły się sprytniejsze niż kiedyś, bo one podlatują, siadają na łóżku, a dalej idą pieszo, żeby nie było ich słychać. Podobno najskuteczniejszym sposobem na komary jest niszczenie jaj komarów. <laughs> To tylko weź traf w jaja komarów, to ciężko trafić. Skąd się biorą w ogóle komary? Słuchajcie, za każdym razem, kiedy rodzi się zboczona myśl, rodzi się komar. Dlatego jest ich tyle. Uważajmy.